Także pierwsza wędka już zrobiona. Quick hitch, standardowy ołów, yy, przepon, mam fluorokarbon z haczykiem dwanaście, do tego konserwa spam i do tego tutaj mam peletę drobną plus yy, drobne larwy komarów, zasuszone yy, białe robaki i drobniutkie krewetki. Później Wam pokażę. Takie mikro małe krewetki. Także mam nadzieję, że to się sprawdzi. Strasznie wieje, yy, mam nadzieję, że będzie dobrze słychać, ale wydaje mi się, że będzie trochę słabo. Pierwsza wędka leci do wody. Pierwsza wędka zarzucona. I jedziemy z drugą.